Chcemy konińskiej publiczności pokazać naszych najmłodszych, najlepszych zawodników. Dodatkowo będą dwie walki w sekcji kickboxingu, bo też od ponad roku mamy taką sekcję w klubie utworzoną. Dodatkowo będzie również zrobiona mała akcja charytatywna dla naszej najwierniejszej kibicki Kamili Sidor, która walczy z chorobą. My chcemy jej troszeczkę pomóc. Hala jest pełna, więc nic tylko się cieszyć. Przez klub przewinęło się mnóstwo zawodników. Tak jak na dzień dzisiejszy mamy prawie około 100 zawodników na sali różnych grup wiekowych, więc naprawdę nic tylko się cieszyć, że tyle młodzieży przychodzi i chce trenować ten wspaniały sport.
Trenerzy świetną robotę robią, tak, mamy taką imprezę okrągłą, 65-lecie, no super impreza, widać tutaj dużo twarzy takich znajomych, dużo osób i no super wszystko.
To jest bardzo piękna dyscyplina, że na początku myślałam, że to jest tylko bójka, jednak potem zaczęłam dostrzegać w tym wszystkim sztukę i ta sztuka się rozwija. To nie jest nic powtarzalne, tu ciężko jest powtórzyć ten sam element, bo tutaj też nie zależy to, jakby powiedziałem, stricte od nas samych, tylko też od przeciwnika. Styl ze stylem się spotka i tych rozwiązań jest znowu o wiele więcej niż dajmy na to z kimś wcześniejszym i nigdy nie ma identycznie tych samych ruchów, że tak powiem, cały czas, tylko to jest ciągle, że się rozwija, człowiek i rozwija i może się uczyć cały czas i to się nie nudzi. I po prostu to jest piękne.
Boks rozwija bardzo naszą kondycję, bardzo też głowę uczy takiej pokory, uczy dyscypliny. No takie najważniejsze moim zdaniem rzeczy, tak samo na przykład ja uważam, że jak jest bardzo małe dziecko na przykład, dzieciak jakiś pięcioletni, sześcio, jak się go da na boks, to też bardzo uczy życia po prostu. Wiele, wiele, że tak powiem, czynników z treningu przenosi się po prostu na życie codzienne, także no, według mnie to jest takie najważniejsze.
Przychodzi nagle na salę 70-80 osób i jest ciężko się pomieścić, a gdybyśmy mieli swój obiekt, byśmy mogli spokojnie sobie rozgraniczyć pracę na grupy o różnych godzinach, a nie trenować wszyscy w jednym czasie. Więc mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości to się wydarzy. Z roku na rok będziemy coraz bardziej doceniani i te fundusze też będą rosły na naszą sekcję.
Jeden za wszystkich! Wszyscy za jednego!